Cześć, witam was nrgeek w unboxingu, takim troszkę nietypowym, ponieważ na samym początku chciałbym wspomnieć, że biorę udział w kampanii Ekogranie. Jestem ekograczem, realizowanym m.in. przez firmę Natec Genesis. No i muszę Wam troszkę o tym ekograniu pogadać. Nie będzie tego dużo. Cała sprawa dotyczy głównie tych małych naszych przyjaciół, czyli bateryjek, które aktualnie są wykorzystywane właściwie w większości urządzeń, które nie są podłączane do prądu, czyli w padach, w konsolach, w telefonach i w całej gamie innych urządzeń, gdzie niekoniecznie one musi mieć taki wygląd, może to być akumulatorek polimerowo-jonowy i tak dalej, i tak dalej. Różne cuda są aktualnie robione. Większość teraz tych urządzeń co prawda jest ładowana przez USB i te akumulatorki są niewymienialne, na przykład w większości nowych smartfonów. Jednakże warto wspomnieć, że samych paluszków nadal używamy. Chyba najwięcej teraz to chyba w zabawkach się używa tych paluszków, bo większość zabawek dla dzieci jest właśnie zasilana tymi małymi bateryjkami, paluszkami bądź tymi mniejszymi 3A, tak? To jest chyba te mniejsze. Słuchajcie, o co głównie chodzi? Wśród moich znajomych też to się zdarza. To nie jest tak, że im człowiek starszy, tym mądrzejszy. Przede wszystkim niewiedza, że tych baterii nie wyrzuca się do śmieci, ponieważ zawierają one bardzo szkodliwe związki, m.in. kadm, czasami jest to rtęć, żelazo, folia, wodór, no mnóstwo, mnóstwo, czasami lit oczywiście, jeżeli są litowo-jonowe, także mnóstwo elementów, które bardzo źle wpływają na naszą ziemię. I wyrzucanie tych bateryjek, szczególnie jeżeli nie segregujecie śmieci, powoduje, że te baterie jadą sobie na wysypisko i one tam, nie wiem, wylewają się, zatruwają glebę i tak dalej. Dlatego wraz z całą tą kampanią Ekogranie chciałbym Was zachęcić do tego, aby zużyte baterie nie wyrzucać do kosza, ale oddawać do specjalnych punktów, które znajdują się często w szkołach, w sklepach, widziałem też na poczcie nawet są, gdzie wyrzucamy zużyte baterie, które potem są poddawane w jakiś tam sposób utylizacji, nie wiem co tam się z nimi dzieje.
a nie wyrzucamy ich oczywiście do kosza. Także myślę, że akcja zacna, zwiększanie świadomości na temat ochrony środowiska dla graczy, chociaż tak jak mówię, dzisiaj gracze już coraz mniej korzystają z baterii. Korzystamy głównie z akumulatorków. W konsolach PlayStation mamy niewymienialny akumulatorek, w Xboxie to nie wiem, 360 były baterie, ale jeżeli oczywiście zużyją Wam się baterie, czy też w Nintendo Wii, no taki mój apel, nie wyrzucajcie tego do śmieci, ponieważ w ten sposób skazicie glebę, gdzie ktoś tam tą baterię potem jakiś śmieciarz wyrzuci i ona sobie tam będzie leżała w glebie i zatruje ziemię, także zachęcam do oddawania tych właśnie naszych małych przyjaciół do utylizacji w przeróżnych punktach. No, to tyle. A teraz zapraszam Was na unboxing klawiatury RX75 Natec Genesis. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Cześć, witam Was nrgeek w kolejnej recenzji, teście, unboxingu i dzisiaj mam dla Was klawiaturę Natec Genesis RX75 i jest to klawiatura mechaniczna i to jest dosyć ważne. O zaletach klawiatury mechanicznej i wadach będę mówił podczas tego testu. Klawiaturę otrzymałem od firmy Natec Genesis, no i zobaczmy sobie, jak ona się prezentuje. Już z samego pudełka widać, że będzie raczej nie będzie ona miała bajerów. Jest to raczej klawiatura dosyć skromna, ale tak jak zapowiada producent, jest to klawiatura skierowana głównie dla graczy. Ma tutaj m.in. anti-ghosting system, czyli zapobiega wciśnięciu przypadkowych klawiszy. Mamy taką gumowaną lekko powierzchnię. Klawiatura wytrzymuje 50 milionów naciśnięć danego klawisza oraz tutaj mamy, że wystarczy tylko 60 gram, aby klawisz został zarejestrowany przez komputer. Ok, odpakujmy sobie ją. Ogólnie klawiatury mechaniczne są najczęściej wykorzystywane przez graczy, ponieważ dają one niewielką przewagę w grach, ale o tym sobie zaraz opowiemy. Ok, w środku mamy oczywiście manual w postaci takiej karteczki, która pokazuje nam, jak to mniej więcej działa, znaczy poszczególne klawisze, jest też instrukcja po polsku. To nie wiem, co to jest, to jest chyba do zarządzania kablami, ciężko mi powiedzieć. Kółeczko.
Gruby kabel na USB, widać, że tutaj ten kabel jest pleciony, także nie jest to taka w takiej owijce plastikowej czy też gumowej, także tutaj wygląda to całkiem nieźle. No i tak prezentuje się nasza klawiatura. Jest ona dosyć ciężka. To jest dla jednych wada, dla innych przewaga. Klawiatury mechaniczne są jednak dosyć ciężkie. Klawiatury mechaniczne też mają charakterystyczny odgłos przy pisaniu, jak słyszycie. I to też dla jednych jest wada, dla innych zaleta. Natomiast przewagą jest to, że w klawiaturze membranowej, gdy naciskamy przycisk, aby został on zarejestrowany przez klawiaturę i pojawił się na ekranie komputera, musimy nacisnąć klawisz do końca, czyli wcisnąć dokładnie do samego końca, aż tam te membrany w środku się zetkną i zostanie zarejestrowany naciśnięcie klawisza. W klawiaturze mechanicznej to działa troszkę inaczej. Tu wystarczy tylko 2 mm, aby klawisz został już zarejestrowany. Nie musimy dociskać klawisza do końca. Można nauczyć się pisać w taki sposób, żeby nie dociskać klawiszy do końca, bardzo lekko. Wymaga to troszkę przyzwyczajenia. Ja muszę przyznać, że umiałem tak pisać kiedyś, ponieważ wcześniej miałem klawiaturę mechaniczną BTC przez wiele, wiele lat i to jest chyba jedna z najdłużej, oprócz głośników, jedna z najdłuższych sprzętów z mojego oryginalnego komputera, który miałem kupiony w latach 90., która właściwie wytrzymała do dzisiaj. I gdy ja wrzucałem taki screen na Facebooku z tą klawiaturą i gdy Mariola przyszła do domu i zobaczyła, że ja tą klawiaturę przywlokłem, ona była taka dosyć brudna, wrzuciła ją do wanny pod bieżącą wodę i ją po prostu wyszorowała <laughs> gąbką. I słuchajcie, najlepsze jest to, że ona wyschła i ona nadal działa. Uznaje się, że klawiatury mechaniczne, no jeżeli nie będziecie, nie wiem, strzelać do niej z shotguna, czy też walić ją po ścianach, to one są praktycznie niezniszczalne. Tak jak producent podaje 50 milionów kliknięć. Dla odróżnienia klawiatura membranowa jest na 5-6 milionów kliknięć klawisze. Także, ale oczywiście 5 czy 6 milionów to tak Wam spokojnie starczy, niemniej. Klawiatura prezentuje się całkiem skromnie, muszę przyznać, ale tak naprawdę jej siła to głównie to, że to jest klawiatura mechaniczna. Ona nie ma żadnych bajerów. Ja jestem przyzwyczajony, bo mam tą G15 Logitecha z ekranikiem, także jestem przyzwyczajony do tych bajerów. Natomiast muszę przyznać, że bardzo fajnie tutaj zostało to wykonane. To jest faktycznie takie gumowane i miłe dla dłoni. Same klawisze mają, nie wiem czy to będzie widać, takie wypustki na rogach, które uniemożliwiają chyba, żeby palec się nie ześlizgnął. Dodatkowo mamy tutaj rzecz, którą szczerze mówiąc ja osobiście znam tylko z laptopów, czyli klawisz funkcyjny FN. I działa to podobnie jak w laptopach, czyli naciskamy klawisz FN i u góry na klawiszach funkcyjnych od F1 do F8 mamy przeróżne elementy, które możemy uruchomić, czyli zarządzanie dźwiękiem, czyli na przykład Winampem, tak, następna piosenka, zatrzymanie piosenki, zgłaszanie, ściszanie, wyciszenie całkowite dźwięku oraz chyba najważniejsze klawisz F8, który blokuje używanie klawiszy Windows. Jeżeli gracie w gry na przykład i nie macie tej funkcji, to zapewne znacie sytuację, kiedy w dosyć ostrej akcji nagle naciśnie Wam się klawisz Windows i wszystko wraca do pulpitu. Dzięki blokadzie tych klawiszy będziemy mieli szansę, że będziemy mieli pewność, że to się nigdy oczywiście nie stanie. Dodatkowo te klawisze, dodatkowo klawiatury mechaniczne mają, znaczy to jest właściwie taki, można powiedzieć, system już wbudowany w klawiatury mechaniczne, czyli ten anty-ghosting, który uniemożliwia nam zablokowanie się klawiszy, tak? Czyli na przykład naciśniemy, nie wiem, 4 klawisze czy 5 i klawisze nam się zblokują, to się nigdy nie stanie. Także to trzeba przyznać, że tu jest całkiem nieźle. Ja podłączę tą klawiaturę. Mam tutaj Marioli laptopa. Raz, dwa, ją sobie tutaj podłączymy. Powinna być chyba jeszcze nóżki od spodu. A, nóżki. Ok. Ok, mamy nóżki. Klawiatura została odnaleziona. No i mamy tutaj, jak widzicie, też zapaliła się lampka. No to standardowe numlock, caps lock, scroll lock. Natomiast ja jeszcze zobaczę, czy działa klawisz Windows. FN, F8 i wtedy mamy Windows zablokowany. Patrzę, czy nie działa. Nie działa faktycznie. Fajna rzecz, przydatna oczywiście dla graczy. Jak się gra na takiej klawiaturze? No cóż, muszę Wam przyznać, muszę powiedzieć tak, ja jestem przyzwyczajony do klawiatur mechanicznych, tak jak mówię, miałem przez wiele, wiele lat mojego BTCK. Przyzwyczaiłem się tak, że muszę przyznać, że to przejście z klawiatury mechanicznej na membranową było dla mnie dość trudnym przejściem. Musiałem się nauczyć, że trzeba te klawisze faktycznie dociskać, że nie ma tego charakterystycznego kliknięcia mechanizmu, ale oczywiście to są niuanse. To są całkowite niuanse, bo dla Was prawdopodobnie, jeżeli siedzicie na klawiaturze membranowej, to przejście na klawiaturę mechaniczną będzie dla Was cięższe, niż się spodziewacie. Ma się wrażenie, że klawiatura jest taka bardziej siermiężna, bardziej taka, no nawet czuć po samej wadze, że to jest jakby te klawiatury są bardziej takie siermiężne, ale nadrabiają oczywiście żywotnością. No i tak jak mówię, samo to, że naciśnięcie klawisza minimalnie, nie trzeba naciskać do końca, żeby zostało zarejestrowany klawisz, to jest no niewielka przewaga w grach rzędu, nie wiem, paru milisekund, ale w jakimś tam Counter-Strike'u czy w innych tego typu produkcjach myślę, że nawet te parę milisekund mają oczywiście znaczenie. Sama klawiatura wykonana jest całkiem solidnie, muszę przyznać. Patrzę, jak tutaj jest wszystko zrobione. Poskręcana jest dosyć solidnie, od spodu też jest gumowana, ma takie gumowane nóżki, także ona jest, ponieważ jest dosyć ciężka, to jest bardzo ją ciężko przesunąć. Chyba to nawet dobrze. To, czego mi brakuje, znaczy ja się przyzwyczaiłem do bajerów w klawiaturkach, od razu mówię.
Przyzwyczaiłem się do tego, że mam w swojej klawiaturze podświetlane klawisze. Przyzwyczaiłem się do tego ekranika, który robi Logitech chyba tylko i Razer w swoich klawiaturach. Przyzwyczaiłem się do klawiszy makro, które mam dostępne tutaj na górze i po lewej stronie. Natomiast tutaj ta klawiatura jest bardzo prosta. Ona tak naprawdę, no to jest po prostu klawiatura, zwykła, najzwyczajniejsza w świecie klawiatura, która spełnia swoje podstawowe zadanie i tyle. Jeżeli szukacie bajerów, no to na pewno pójdziecie w stronę klawiatury membranowej, która ma tam podświetlanie, cuda, niewidy. Polecam sobie obejrzeć na internetach, jak wyglądają te wszystkie tam bajerki w klawiaturach. Natomiast jeżeli chcecie solidnej klawiatury, która będzie sprawdzała się doskonale w grach i przede wszystkim będzie się sprawdzała także dobrze przy pisaniu, ponieważ to jest kolejna zaleta klawiatur mechanicznych, bardzo dobrze się na nich pisze, to polecam pójście w klawiaturę właśnie mechaniczną, na przykład właśnie firmy Natec Genesis, bo ona, muszę przyznać, że całkiem nieźle się sprawuje. Zresztą wszystkie te firmy produkujące klawiatury mają zazwyczaj w swojej ofercie jeden, dwa modele klawiatur mechanicznych. One są zazwyczaj dość drogie. To od razu mówię, że te klawiatury mechaniczne zazwyczaj są dość droższe niż klawiatury membranowe. No ale to jest, płacicie za jakość, tak? Za jakość, która faktycznie nie działają te klawisze. Za jakość, która na pewno w przyszłości będzie procentowała tym, że ta klawiatura po prostu dłużej wytrzyma. No, tak jak mówię, mój BTC, jak tam Mariola zaczęła to myć, to tam z tej klawiatury wypadły po prostu, nie wiem, jakieś gniazda w ogóle ptaków, jakieś całe bułki, pizze i inne tego typu rzeczy, ale ta klawiatura działała. Ona po wrzuceniu do wody, wyszorowaniu jej bieżącą wodą, ona nadal śmiga. No to jest po prostu niesamowite. Nie wiem, jak z tą jest, też by trzeba może ją do wanny wrzucić, ale świadczy to o tym, jak konstrukcją, jaką solidną konstrukcją są klawiatury mechaniczne i ich podstawową zasadą, zaletą jest to, że zazwyczaj się one po prostu nie psują, bo tak naprawdę tu nie ma co się popsuć, jeżeli mamy system sterowania, powiedzmy, klawiaturą, system mechaniczny. Także tak wygląda, słuchajcie, Natec Genesis. Krótka recenzja, ale tak naprawdę nie za dużo można tutaj więcej o tej klawiaturze powiedzieć. Jeszcze patrzę, czy jeszcze, zobaczę jeszcze, czy jakieś funkcje pominąłem, ale chyba nie. To wszystkie te podstawowe funkcje już oczywiście je wymieniłem. No jeżeli Was interesuje, kabel USB ma 1,8 metra. Mamy tych 12 klawiszy multimedialnych, co prawda tutaj jest tylko 8 zaznaczone, pozostałe 4 nie są, może nie są przypisane. No i klawiatura ma 104 klawisze, czyli taka podstawowa klawiaturka, z tym, że jest to klawiatura mechaniczna. Dziękuję firmie Natec Genesis za dostarczenie tego sprzętu. Muszę przyznać, że jest on całkiem niezły, chociaż ja osobiście zostaję przy mojej membranowej G15, a tą klawiaturę RX75 będziecie mogli chapnąć na jednym z moich konkursów, na jednym z moich streamów. Będzie można tą klawiaturę wygrać.
No i cóż. I tyle. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was nrgeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.